Kilka dni temu na zlocie motocyklowym nawiązaliśmy rozmowę ze znajomymi odnośnie nieprzyjemnych zapachów w kaskach. Jak wiemy, przyszło lato, są upały, no może nie dzisiaj aktualnie, gdyż lekko pochmurnie, ale na ogół są, jest gorąco, a więc ta głowa mimo wszystko się poci, każdemu. Niektórzy mówili, że stosują, po prostu jeżdżą w kominiarkach, że wtedy te zapachy im nie przeszkadzają, że, że tego nie ma. No mi trochę to zawsze przeszkadzało w kasku, a więc zacząłem stosować woreczki lawendowe. Po prostu biorę sobie taki malutki woreczek, taki trochę go pościskam, pościskam i po każdej przejażdżce wrzucam do kasku po prostu do środka. On tam sobie leży i tam, nie wiem, dzień, dwa, trzy, nawet czasem chwilę tylko, nie? Za każdym razem już mam taki odruch. I później zapach jest dużo świeższy, jest przyjemniej, lawendowo. Jadę no kilka godzin, wtedy nawet go czuć przez, nie wiem, kilkaset kilometrów, tak? On jakoś tak szybko mi nie wywiewa z tego, albo ja po prostu mam taki czuły, wrażliwy nos. Ja mam ogólnie dwa, bo tak, czasem sobie wrzucam jeszcze do plecaka, jak mi trzeba, albo, albo po prostu do torby. Tutaj mam taką torbę z H J C, e, taką typową na kask. Więc czasem wrzucam do tej torby i też już sobie wtedy, kiedy założę kask, to jakoś tam już w środku wtedy ładniej pachnie. Osobiście bardzo polecam. Woreczki są ze strony rozto kropka p l. Lawendowe roztocze. Tutaj tak jak widzimy. Zdecydowanie warto.